Drodzy widzowie telewizji Iskra Życia T V, serdecznie witam Was w kolejnym, już czwartym odcinku naszego wznowionego cyklu Ciekawostki. Dziś wyruszymy w podróż śladami tajemniczych miejsc na Ziemi, gdzie ludzie znikają w niewyjaśnionych okolicznościach. Przygotujcie się na opowieści pełne zagadek i wy- niewyjaśnionych zdarzeń, które od lat fascynują badaczy i miłośników tajemnic. Zachęcam Was do aktywnego uczestnictwa w naszej dyskusji. Podzielcie się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w komentarzach pod tym nagraniem. Naszą podróż rozpoczniemy od Trójkąta Bermudzkiego, obszaru na Oceanie Atlantyckim, ograniczonego przez Miami, Bermudy i Portoryko. Od dekad miejsce to owiane jest legendami o znikających statkach i samolotach. Jednym z najbardziej znanych przypadków jest zaginięcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku eskadry pięciu bombowców amerykańskiej marynarki wojennej, znanej jako Lot dziewiętnaście. Piloci zgłosili problemy z nawigacją, po czym kontakt z nimi został utracony. Mimo tak zakrojonych na szeroką skalę poszukiwań, wraki samolotów nigdy nie zostały odnalezione. Choć niektórzy sugerują naturalne przyczyny tych zdarzeń, inne teorie wskazują na zjawiska paranormalne czy nawet interwencje obcych cywilizacji. Przenieśmy się teraz do Stanów Zjednoczonych, gdzie w stanie Vermont znajduje się obszar zwany Bennington Triangle. Między tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym a tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym rokiem doszło tam do serii tajemniczych zaginięć. Wśród nich była osiemnastoletnia Paula Welden, która w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku wyruszyła na szlak turystyczny i nigdy nie wróciła. Trzy lata później, dokładnie tego samego dnia, z autobusu zniknął sześćdziesięcioośmioletni James E. Ted-, Tedford. Świadkowie twierdzą, że wsiadł do pojazdu, ale nie wysiadł na żadnym z przystanków. Te i inne przypadki sprawiły, że region ten owiany jest aurą tajemnicy, a lokalne legendy mówią o obecności nieznanych sił w tych lasach.
Z kolei w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku na Uralu doszło do dramatycznego zdarzenia, które do dziś pozostaje niewyjaśnione. Grupa dziewięciu studentów pod przewodnictwem Igora Diatłowa wyruszyła na wyprawę narciarską. Kilka tygodni później ich ciała odnaleziono w tajemniczych okolicznościach. Namiot był rozcięty od wewnątrz, a ciała rozrzucone w promieniu kilkuset metrów, niektóre z poważnymi obrażeniami wewnętrznymi, ale, i to jest najdziwniejsze, bez widocznych ran zewnętrznych. Do dziś istnieje wiele teorii na temat przyczyn tej tragedii, od lawiny po eksperymenty wojskowe czy interwencje istot pozaziemskich. Nasza planeta kryje wiele miejsc owianych tajemnicą, gdzie ludzie znikają w niewyjaśnionych okolicznościach. Trójkąt Bermudzki, Bennington Triangle czy Przełęcz Diatłowa to tylko niektóre z nich. Choć nauka stara się znaleźć racjonalne wyjaśnienia, wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi, a te enigmatyczne strefy wciąż fascynują i intrygują badaczy oraz poszukiwaczy przygód. Drodzy widzowie, dziękuję, że byliście dziś ze mną. Jeśli zainteresował Was ten temat, zachęcam do subskrypcji naszego kanału Iskra Życia T V oraz do dzielenia się swoimi opiniami w komentarzach. W kolejnych odcinkach Ciekawostek odkryjemy jeszcze więcej niezwykłych tajemnic naszego świata, dostępnych wyłącznie w naszej telewizji. Zasubskrybujcie naszą telewizję Iskra Życia T V. Zapraszam Was na naszą stronę internetową iskra życia kropka t v. Jeśli uważacie, że prezentowane przez nas treści są interesujące, zapraszam do wsparcia rozwoju naszej telewizji dobrowolną wpłatą na zrzutkę. Link do zrzutki znajdziecie w, również w opisie tego nagrania. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach pod tym nagraniem. Zachęcam Was do aktywności. Dziękując za uwagę, życzę spokojnego wieczoru i do zobaczenia za dwa dni. Mówił do Was Marek Zadęcki.